Chcesz robić wielokamerową, profesjonalną transmisję na żywo, ale jest to trudne? Przedstawiamy StreamLive H D, idealne rozwiązanie dla Twoich potrzeb streamingu. Tradycyjne podejście do streamingu wymaga zróżnicowanego sprzętu A V i często profesjonalnej ekipy do instalacji i obsługi. StreamLive H D ułatwia streaming, oferując wszystko, co potrzebujesz w jednym urządzeniu. StreamLive H D może przechwytywać do trzech źródeł H D M I, jedno cztery K i dwa Full H D oraz wpięcie dwóch źródeł audio. Dzięki wbudowanemu encoderowi wystarczy wpiąć kabel Ethernet i możesz zacząć streamować. Używaj iPada wraz z darmową aplikacją, aby przełączać, monitorować i edytować bez potrzeby używania komputera i monitora. StreamLive H D działa w oparciu o sceny, co zapewnia komfortowe i sprawne działanie. Dowolnie przemieszczaj i kadruj obrazy. Twórz sceny Picture in Picture oraz Picture by Picture. Dodaj dowolny obraz czy tytuł. I przełączaj sceny płynnymi przejściami. Aby dotrzeć do szerszej widowni, możesz streamować na dwie platformy jednocześnie, a także nagrywać na zewnętrzny dysk U S B. StreamLive H D pasuje do dowolnego, małego czy średniego wydarzenia na żywo. Od Twojego małego osobistego kanału czy szkolenia do zastosowań korporacyjnych czy religijnych. StreamLive H D może pomóc w nauczaniu zdalnym poprzez streamowanie lekcji, bez potrzeby dodatkowej osoby do nadzorowania transmisji. StreamLive H D może podłączyć się do jednej kamery i laptopa, tak aby przechwytywać obraz oraz slajdy do transmisji online, a także wysyłać obraz na projektor, żeby osoby zebrane w auli także mogły oglądać transmisję. Identyczne podłączenie może być również użyte do nauki w domu. W połączeniu z kartą przechwytującą U C trzydzieści dwadzieścia możesz streamować za pomocą oprogramowania konferencyjnego takiego jak Teams, Zoom czy Skype. Dzięki StreamLive H D streaming jest prosty. Używaj go, kiedy tylko potrzebujesz wejść na żywo, a stanie się niezastąpiony do Twoich codziennych potrzeb streamingowych.